Widząc to ceramiczne wyobrażenie słonki siedzącej na gałązce, większość z nas myśli, że jest to zwyczajna figurka ptaka. Ale to tylko ułuda. Jest to naczynie na pasztet, powstałe w manufakturze fajansowej Jeana Antoine'a Hannonga w Strasburgu około połowy XVIII wieku. Górna część słonki to pokrywa naczynia, dolną wypełniano pasztetem. Już w starożytności artyści tworzyli iluzję rzeczywistości, głównie w postaci malarstwa iluzjonistycznego. To swoiste optyczne złudzenie oka, zwane trompe l'oeil, w czasach nowożytnych wprowadził do ceramiki na szerszą skalę Francuz Bernard Palissy, tworzący w XVI stuleciu talerze z ułożonymi owocami, wężami, rybami i tym podobne, które także wraz z muszlami czy roślinami zdobiły jego wazy. Pierwsze trompe l'oeil z porcelany europejskiej powstawały od około 1720 roku, a więc już 10 lat po rozpoczęciu działalności manufaktury miśnieńskiej. Były to głównie naczynia w formie zwierząt bądź owoców, a dekadę później, gdy rzeźbiarz Johann Joachim Kendler został jej głównym modelerem, zaczęły powstawać całe serwisy deserowe imitujące owoce, zaś około połowy XVIII stulecia popularne stało się nadawanie kształtu zwierząt różnego rodzaju terynom, czyli inaczej mówiąc naczyniom z pokrywami czy wazom do serwowania różnych potraw. Oczywiście ta moda była powszechna, a jednym z warsztatów ceramicznych, które produkowały trompe l'oeil na masową skalę, była manufaktura fajansu Paula Antoine'a Hannonga w Strasburgu, jednym z najważniejszych ośrodków ceramicznych we Francji. Tego typu naczynia ta wytwórnia wykonywała od 1745 roku, a przeznaczone były do pasztetów strasburskich i w większości oczywiście miały formy ptaków, zarówno domowych, jak i dziko żyjących. Autorem dużej części modeli tych strasburskich trompe l'oeil był Jean-Guillaume Lantz, pracujący w tej manufakturze w latach 1738-1754. Stworzył również wazy do pasztetów w kształcie słonek, jak te zamkowe, znajdujące się w naszej kolekcji. Tego typu naczynia imitujące ptaki często stanowiły część wielkich serwisów myśliwskich zamawianych przez okolicznych książąt. Wiadomo na przykład, że cztery takie teryny w formie słonek wchodziły w skład zastawy myśliwskiej elektora Klemensa Augusta, zamówionej jesienią 1751 roku.
Może i nasze zamkowe słonki, gdyż mamy parę takich naczyń, były ozdobą tego serwisu?